Serdecznie witam. Rano, kolejny dzień, dwudziesty trzeci mamy, środę. Oczywiście październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczcie na temperaturę. cztery i pół stopnia. ósma dziesięć dochodzi. Idziemy w las. Tam mamy w oddali autostradę. Jesteśmy za miejscowością Dobra i spróbuję obtoczyć tą autostradę do drogi na Kliczków. Ominę autostradę i drugą stroną wrócę. Zobaczymy, ile będzie czasu i jaki będzie zbiór. Także powodzenia życzcie mi i lecimy w las. No moi drodzy, mam podgrzybka jednego, już sobie go zebrałem. Zobaczyłem ścięty kapelusz tam strasznie wielki, jak duży talerz deserowy. I pięć minut po wejściu do lasu mamy pięknego borowika. Pierwszego. O, żeby tak dalej. Są takie starsze opieńki, ich nie biorę. Skupimy się może na czymś lepszym. No takich podgrzybków trochę podejrzewam, że będzie, bo ich mijam sporo, niektóre już zużyte, więc wszystkich nie będę pokazywał, jakie wycinam, tylko te ładniejsze grzybki, żeby film nie był za nudny i za długi. Autostradę w oddali słychać, non stop auta jeżdżą. Także bierzemy się do roboty. Taki duży podgrzybek, kozaczek w reklamówce. No i tak sobie idę. <clears throat> I tu kolejny chyba podgrzybek przerośnięty, ale taki do suszenia. Do suszenia się nada. Także zabieramy. No jak prawdziwek wielgachny. Idę przez las. O, i taki oto słupek się pojawił znikąd. Ciekawostka znowu. Oj, oj, chyba zostały mi zostało mi zbierać te ceglastopory. Zobaczcie, że są jadalne, bo tu już są ładnie ponadbierane, ponadgryzane. Tu jest kolejny. O, Tu są kolejne, tu kolejne. I tu jest ceglastopory. I tutaj widzę, że są odporniejsze na, na zimno. Nie dokucza im tak zimno, ale wolałbym, żeby to były normalne borowiki. O, jeszcze tam widzę same giganty obrodziło w tym lesie. I jak widać, jak widać wzięcia nie było. I tutaj też są. I tutaj są. I tutaj. Spójrzcie, jakbym się obłowił. Zobaczcie. Zobaczcie, ile ich tutaj chyba jest. Dobre, dobre trzydzieści. Jeszcze wiele z nich by się nadawało. Te już nie. Ale to dopiero tylko tu wszedłem do tego lasku. Co będzie dalej? O, tu jeszcze mamy same ceglastopory. No, raj dla grzybiarza, który to zbiera. O, i tu kolejne dwa. Także tutaj no jest tego całe mnóstwo. I jak widać, wszyscy to zostawiali. No, nieopodal tych ceglaczków, chociaż jeden się pojawił na długiej nóżce, biały. O. No i tutaj troszkę po, powęszymy. Może będzie więcej takich. Takie biorę. Cały czas buszuję w tym młodniku i po prostu one się tutaj nie kończą. Te borowiki ceglastopore. Spójrzcie, ile ich tutaj po prostu jest, cała, cała mnogość. To już jest jakby troszkę dalej. O, żeby to były normalne. O, tu wyrwany widać, tu kolejny urósł. Tutaj. No to był chyba normalny prawdziwek. O, i tak szukałem, szukałem. I coś się tutaj trafiło.
Troszkę objedzone i przysuszone. Do suszenia będą. Tam mnie muchomorki zatrzymały na drodze, bo chwilę tak idę drogą. No i spójrzcie, jaki wielki przy samej drodze. Co to jest? To będzie chyba robaczywy. No taki prawdziwek, ale już wymęczony. Zaraz sprawdzę go. Zobaczymy, co z niego będzie. No tak sobie bardzo spokojnie chodzę i wszędzie cmentarzyska. Nic świeżego, coraz mniej, coraz mniej. No rano te cztery i pół stopnia swoje zrobiło, jest coraz zimniej. A w tego typu lasach, czyli takich wysokich, z taką jagodziną, to już, to już nawet ciężko podgrzybka znaleźć. Także skupiam się na wszelakiego rodzaju e, młodnikach takich liściastych, żeby coś tam jeszcze znaleźć. Tak mi się wydaje, że sobota, niedziela to już będzie, jak to mówią, kaplica, czyli no już będzie koniec z grzybami w lesie. Jeszcze jakieś zimnolubne e, te e, maślaki się pokazują i to będzie chyba wszystko. Dobra, nie będę przynudzał, lecę dalej. Wracam jakby z drugiej strony. Wczoraj tu gdzieś znalazłem dwa y, kozaczki, takie bliźniaczki. Dosłownie na ścieżce. Chyba nikt tędy nie szedł. Ukazał się mym oczom. O! Jeszcze taki ładny, dorodny prawdziweczek. Bierzemy. No i nieopodal tamtego, jakieś dwadzieścia metrów dalej. Tutaj mamy drogę i wyskoczył mi znowu taki wielgachny prawdziwek, ale jego sprawdzę. O, twarda noga. Bierzemy go. No, ten jest naprawdę, naprawdę ładny. Jak na takiego wielkoluda. Spójrzcie. Trochę już z zimna ścierpł, ale weźmiemy go. Prawdziwek okazał się zdrowiutki. I jak wiecie, mam zwyczaj, jeśli coś ładnego znajdę, to okrążam. dziesięć metrów dalej kozaczek.
Do suszenia idealny. A prawdziwek, mówię, korzonek był normalnie bez robala. No, zawitałem w takim bardzo gęstym młodniku. Ja tutaj nie chodziłem, bo to blisko drogi, ale normalnie ścieżki porobione jak nie wiem. I spotkałem yy, takie grzyby. To są blaszkowe. Taki kolor, nie wiem, mężczyźni się nie znają na kolorach, to takie coś różowe. Ale to nawet chyba jest jadalne. Później się robi żółte, takie duże. Jak tutaj chwilę stałem, to zobaczcie, <clears throat> co mym oczom się ukazało. O, z tej strony. Sprawdzę go. Miękki. Miękki. Więc zostaje. No ale takiej wielkości stary kapeć prawdziw sobie tutaj wyrósł. No, kapelusz wielkości dłoni. No, pokręcę się tu, może coś świeżego się znajdzie. Chodząc tak po tym młodniku, tam jeszcze jeden był taki duży prawdziwek i napotkałem troszkę ujedzone, ale w miarę świeże. O, jaki wymarznięty. Zobaczymy. Ten to się prawie zasuszył, nawet go nie biorę. Ten wygląda w miarę normalnie. No i napotkałem takie gniazdo. Jak to się nazywało? Lasówka ametystowa bodajże. Taki ładny fioletowy kolor. Jest tu ich kilka sztuk. Bardzo ładny grzybeczek. Lubi ponoć rosnąć na padlinie pod spodem. A zaraz za lasówką uchował się taki malutki, ale śliczniutki podgrzybek. Może będzie więcej. Tylko spójrzcie, jaki kolor liścia. Trzeba dobrze wypatrywać. Spójrzcie, jaki obiad. Zobaczcie. Jakie gigantyczne kanie. Normalnie jedna. I tak rozwijają się od tamtej w lewo. I tu cztery gigantyczne kanie. Ale je zostawię. Wziąłem sobie jedną, jeszcze dwie mniejsze znajdę. To tak na jedno smażenie akurat. Pogoda przepiękna i jesień też bardzo ładna. Tutaj mamy ponad pół. Nie jest to za dużo. No i wlazłem do takiego bukowy. Poprawcie mnie, chyba buk to jest.
O, i taki mieszany trochę z iglastym. I tu się taki jeden prawdziw jeszcze uchował. O, starszy, bo żółty, ale będzie zapewne zdrowy, bo twardy był. I popatrzymy tutaj, teraz jest tego sporo. Może jeszcze coś w tym miejscu będzie. Spójrzcie, tu jest droga leśna oczywiście. Zobaczyłem z oddali tego grzyba. I kiedy szedłem w jego kierunku, zobaczyłem te dwa podgrzybki. Tamto to olszuwa jakaś. O, tu jest jeden podgrzybek, tu jest drugi. Dałem głowę w lewo. Widzicie to? Zobaczcie, jak on się tu uchował. No, tutaj liściaste drzewo. A tu taki prawdziw. Zaraz zobaczę. O, twardy. Twardziutki. Zaraz go pozyskam, nakręcę krótki film. I znowu w młodniku. Troszkę dalej od tamtego. I zobaczcie. O, też ślimaki go przybierają. Twardy. W miarę, no już duży, ale jeszcze taki, taki do wzięcia. Bierzemy. Jest jedenasta jedenaście. Prawdziwek był zdrowy. Powiem wam, że normalnie tak przepięknie dzisiaj jest. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę się zrobiło ciepło, bluzę już ściągnąłem. I tak idę sobie, zmieniam co chwilę las i obserwuję to wszystko i naprawdę człowiek powinien częściej być w lesie, a nie przed telewizorem. Idę sobie już drogą w kierunku samochodu, bo już pół do dwunastej dochodzi. I tutaj w tych wrzosach rośnie sobie czerwony kozaczek. On częściej jest pomarańczowy. Nie wiem, dlaczego się nazywa czerwony. No, trochę tego jest. Napotkałem siedziunia sosnowego. Kozia broda, ale jakaś taka już fioletowa, chyba zimno jej doskwiera. I zostawię tutaj. Niech sobie będzie. No, wracam cały czas. O, i kryptoreklama na drodze leśnej. Czy nasi rodacy zawsze muszą gdzieś zaznaczać swoją obecność? Czy to jest jakaś, nie wiem, patologia, czy to jakaś narodowa cecha? I ciężko takie, taką reklamóweczkę, taką folię było zabrać ze sobą z powrotem.
Zbieram, jak mówiłem, maślaki. Takie okazy wielkości prawdziwka też biorę do słoiczka. Ładnie skórka z tego schodzi. Eee, proszę nie rozdeptujcie tych grzybów, bo niektórzy to zbierają. I przeważnie to rośnie właśnie na takich ścieżkach. O. No pięknie, piękne dwa. Jak zawsze ceglaczki. Spójrzcie. Już troszkę przyjedzone z różnych stron. No, trochę mnie dziwi ta niesława tego grzyba. Muszę się w zimie zająć poczytaniem, jak to robić, jak przyprawiać, bo szkoda go zostawiać w lesie. No to przecież to nie jest trujący grzyb. Zebrałem kilka dosłownie podgrzybków, chyba z sześć sztuk tutaj, w tym liściastym. I znowu. Znowu i ślad po ślimaku, więc sobie radzą zwierzątka z tym. Z tymi ceglastoporymi. Większość ludzi to widzę zostawia. Muszę się tym zainteresować. No, skrzyżowanko, tutaj te ceglaki, pełno ich. Znowu w tym miejscu ileś tam było. Moja cierpliwość została nagrodzona. Chyba, że to ceglastopory. Nie, normalny. Tylko się wygiął. Nie jest robaczywy, widzę. Także zaraz go ładnie oporządzimy i bierzemy. No jakie ja koło zrobiłem. Jak mniemam chyba więcej jak dziesięć kilometrów. Eee, no i tutaj przyszedłem, jest ta wycinka. I jak myślę, tam będzie ta tablica, którą wam w któryś dzień pokazałem, gdzie, gdzie zakaz wejścia, ale ja przyszedłem z drugiej strony. No ale już widzę, że po, po robocie pocięli trochę, pozaznaczane drzewka są na niebiesko. Chyba te, które trzeba ściąć. No i tak działają. Lecę dalej, bo już czas do domu. No i zgadza się. Tu rzeczona tablica. Tamtędy obszedłem pierwszy raz w życiu, bo nigdy tam nie szedłem. Tu zakaz wstępu, a z tamtej strony można przejść. No, przecinka musi być zrobiona, las musi być prześwietlony, żeby te większe drzewa nie miały konkurencji i rosły jak najmocniej do góry. W drodze do samochodu ściąłem tutaj ładnego podgrzybka. Krok dalej, równo metr od niego. Też podgrzybek, ale taki naprawdę śliczny. Prawie jak prawdziwek. Ułamał mi się. No bardzo ładny. Przy takich wysokich drzewach powinno być tego tutaj więcej.
dwunasta dwadzieścia dochodzi. Nazbierałem jeden koszyk na dwudziesty trzeci, środa, październik, tu dwudziesty czwarty rok. Tam jest samochód, więc tylko przejdę przez to. Życzę miłego oglądania. Planuję tylko jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej, sobota, niedziela. A jeśli jakimś cudem w listopadzie coś sypnie, to musiałby być jakiś temperaturowy element. Zobaczymy. Także miłego oglądania. Dziękuję za subskrypcję, za lajkowanie, za te wszystkie rzeczy, które tam YouTube jakby wymusza. Dziękuję bardzo. Po przejściu tego pustego miejsca, gdzie nie było drzew, no jeszcze postanowiłem wejść do młodnika, gdzie auto było zaparkowane. No i tutaj tak trochę podgrzybków, czerwony kozak. I zobaczcie, co się tutaj pokazało. Oczywiście ja go nie będę brał. On jest cały miękki, no, ale taki bardziej na, napity wodą. Aż się wywinął. Normalnie gigantyczny prawdziwek. Tylko do tego, by nacieszyć oko. Ale podejrzewam, że nie jest robaczywy. Tylko napity wodą. Dobra.